Memphis, Tennessee, tutaj poświęcony jest Murzynowi Czarnemu, on był prawnikiem, a jesteśmy na ulicy, gdzie jest pełno różnych barów, BB King's Blues, Blues Club, druga ulica, tam jest Hard Rock Cafe, tutaj jest Blues City Cafe, parki, parki, bary, bary, muzyka codziennie na żywo, Blues City, różne upominki, nieupominki, także cała ulica jest zamknięta. Ludzie wieczorami tu na pewno przychodzą, balangi są. Jakieś strachy <laughs> na Halloween. BB King Company. Wielka gitara. No proszę bardzo, wycieczki są. Całe autobusy murzyńskie przyjeżdżają. Tam się zatrzymał autobus. Home of Blues, Memphis, Home of Blues. No, ciekawie tu jest. Następnym razem, jak może wpadnę, to po prostu przyjdę gdzieś na steka do baru i może na jakieś piwo. Soul City Cafe, proszę bardzo. No, duchowe sprawy. Murzyni lubili śpiewać religijnie. O, tutaj jest amerykański wrestling, czyli zapasy na wesoło. Różne sklepiki. Tutaj patio jest cash. No proszę, tu jest sam cash poświęcony. No, na Kinga fajne koleżanki na czerwono. Gumbo.